Mimo że wielu z nas uważa gry Rockstara za dzieła sztuki, to wciąż należy pamiętać, że w tym studiu pracują ludzie. Owszem, często są to geniusze, ale wciąż ludzie i mają takie same cechy jak ja, ty czy twój kolega Franek. Jeżeli chodzi o temat dzisiejszego odcinka, to mam tutaj na myśli to, że każdy popełnia błędy, no i potem też często gęsto każdy z nas, tak samo jak i ludzie pracujący w Rockstarze, no mają problem, żeby te błędy wychwycić. Rockstar Games również, wbrew pozorom, może się niechlubnie poszczycić dużą liczbą potknięć, na które natrafimy, przemierzając serię Grand Theft Auto. Błędy znajdziemy zarówno w samej fabule gry, ale także i w gameplayu pod postacią różnego rodzaju glitchy oraz bugów. I chociaż niektóre z tych niedociągnięć pomagają graczom w nietypowy sposób przechodzić grę, to wiele z nich sprawia, że czujemy pewną dezorientację. Dlatego dobrze jest przede wszystkim uważnie śledzić fabułę, żeby uniknąć momentów, w których nie do końca wiemy, o co chodzi. Odnośnie tego wszystkiego to w tym materiale bierzemy pod lupę film The Introduction, będący swoistym prologiem do G T A San Andreas, no i pokażemy, jakie błędy udało nam się wyłapać. Oczywiście jeżeli wy zauważyliście jakiś błąd, o którym nie wspomnimy, to będziemy wdzięczni za napisanie tego błędu w komentarzach. A tymczasem, moi kochani, lecimy z tematem. Na samym początku wypadałoby wspomnieć nieco o tym, jakimi błędami będziemy się zajmować. Wyróżnimy sobie tutaj dwa rodzaje błędów, mianowicie błędy logiczne oraz błędy kanoniczne. Błąd logiczny dotyczy świata przedstawionego oraz fabuły gry. Za przykład takiego błędu posłuży nam tutaj rozmowa o pieniądzach w ostatniej misji w G T A Vice City. W napisach w cutscence z Lance'em i Kenem widzimy kwotę trzech milionów. Tommy z kolei gada coś o dwudziestu milionach.
Ken, you get the first run of counterfeit cash and put twenty mil in briefcases.
No a w rozmowie z Sonnym ponownie pojawia się kwestia trzech milionów.
There's three mil in the cases.
How many was it? Ten?
No, coś tu kurde ewidentnie nie pasi, co nie? No a z kolei jeżeli chodzi o błędy kanoniczne, to dotyczą one sytuacji, które są sprzeczne z fabułami innych części G T A czy filmów powiązanych, takich jak właśnie The Introduction. Idealnym przykładem jest tutaj Miguel, który rzekomo ginie w G T A L C S, czyli w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, żeby trochę z dupy pojawić się w G T A trzy, które dzieje się w roku dwa tysiące pierwszym. Tak czy inaczej, na pierwszy ogień pójdą błędy kanoniczne, których jest znacznie, znacznie mniej. Pierwsza tego typu nieprawidłowość pojawia się podczas cutscenki, gdzie rozmawia ze sobą trzech ballasów w alejce dzielnicy Ganton. Ballasi stoją sobie w alejce jak gdyby nigdy nic, chociaż ten teren kontroluje Grove Street od początku gry. Biorąc pod uwagę ten fakt, trudno byłoby im się dostać na ten teren, bowiem prawdopodobnie zostaliby szybko ostrzelani i przegonieni, albo nawet i zabici. To nasuwa przypuszczenia, że Ballasi mogli kontrolować górną część dzielnicy Ganton aż do momentu, w którym zaczyna się akcja G T A San Andreas. Aby lepiej to zobrazować, najlepiej spojrzeć na mapę Los Santos z terenami gangów. Można zauważyć na niej, że Ganton jest podzielone na dwie części. Górna część często bywa atakowana przez wrogie gangi, najpewniej dlatego, że umożliwia szybkie dostanie się do samego serca gangu, czyli słynnego Grove Street, którego ewentualne przejęcie byłoby potężnym ciosem dla Sweeta i spółki.
Następnym błędem kanonicznym jest inny układ kontenerów przed fabryką narkotyków, którą niszczymy w misji Crack Boom Boom. Jak możecie zauważyć na załączonym filmie, wygląd mocno odbiega od tego w The Introduction. Daje nam to podejrzenia, że dodatkowe kontenery mogły zawierać narkotyki, które przed rozpoczęciem akcji gry zdążyły wejść już w rynkowy obieg. Inną możliwością jest to, że twórcy po prostu bezsensownie wyrzucili dwa dodatkowe kontenery bez większego powodu. Taka ewentualność oczywiście nie posiada żadnego sensownego wyjaśnienia, jeżeli chodzi o świat gry, przez to może powodować wspomnianą już wcześniej dezorientację. Idąc dalej, ostatnim błędem kanonicznym, który udało nam się zauważyć, jest istnienie klubu Luigi's Sex Club siedem między rokiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym a tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, bowiem to właśnie wtedy C J przebywał na terenie Liberty City. Jest to ewidentnie błąd z uwagi na to, że zgodnie z wydarzeniami z G T A L C S, którego akcja gry dzieje się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, znajdował się tam Police Review Bar, który w trakcie fabuły zamienił się w Luigi's Sex Club siedem. Zatem według wydarzeń z części G T A, jakby nie było solidnie ze sobą powiązanych, co warto zaznaczyć z uwagi na to samo uniwersum, klub nie powinien istnieć, a jeżeli już, to pod innym szyldem. No a teraz przejdziemy sobie już do błędów logicznych, których jakby nie patrzeć sporo się nazbierało. Na pierwszy ogień idzie cutscenka, gdzie Frank Tenpenny oraz Eddie Pulaski wracają do kompleksu mieszkań w Ganton. Jest to błąd z tego powodu, że Tenpenny wspomina nam o pewnej otyłej osobie, dając nam do zrozumienia, że udało się ją przekonać. Chodzi tutaj oczywiście o Big Smoke'a. No i pomyłka polega na tym, że obaj funkcjonariusze nie wracają od strony jego pierwszego domu, którego zdjęcie pokazujemy teraz na ekranie. Owszem, w tym momencie mogą znaleźć się osoby, które powiedzą chwila, chwila, ale panowie z Crashu mogli mówić niekoniecznie o Big Smoke'u, tylko chociażby o Big Bearze. W końcu jakby nie było, w grze możemy znaleźć model tej postaci, gdzie mężczyzna ma parę kilo więcej względem tego, co widzimy chociażby w cutscenkach w G T A San Andreas. Jest to jednak mało prawdopodobne z dwóch powodów. Po pierwsze, w samej fabule gry nie mamy ani jednego odniesienia o tym, że Big Bear miał jakkolwiek do czynienia z Crashem. Po drugie, model otyłego Beara miał być zapewne użyty podczas misji z wizytą u B-Dupa. Wnioskujemy tak, ponieważ w jednym z usuniętych dialogów C J wspominał o tym, jak bardzo zmienił się wygląd Big Beara po wejściu w uzależnienie od narkotyków, na co on odpowiedział żartobliwie, że była to najlepsza dieta, na jakiej był.
C J, you take care of Bear, okay?
Yeah, for sure. Come on, Bear. Time for a little detox.
Oh, man, do I have to?
Have you looked at yourself in the mirror lately?
Most successful diet I ever been on.
Kolejną pomyłką, o której notabene wspominaliśmy w poprzednim materiale z G T A San Andreas, jest to, że po wykonaniu manewru w stronę głównej ulicy w dzielnicy Czerwonych Świateł, C J nagle jedzie po jednej z głównych ulic Chinatown. Być może pracownicy tego studia tego nie wychwycili, albo może ich wychwycili, ale było już za późno na zmiany, albo być może wychwycili i pomyśleli sobie, że i tak tego nikt nie zauważy, albo może specjalnie to zostawili, żeby był to swego rodzaju easter egg. Generalnie chodzi nam tutaj o to, że przeróżnych tłumaczeń może być naprawdę sporo. Niezgodność w filmie The Introduction możemy wychwycić też przy okazji pierwszej rozmowy Salvatora Leone z Johnem Sindacco. Chodzi nam tutaj o moment, kiedy Salvatore mówi o tym, że będzie musiał dzielić się udziałami z kasyna z mafią Sindacco oraz mafią
And the Corellis.
Corelli's.
Forelli chyba, bo to co mówi Salvatore niezbyt na to wskazuje.
Corelli's.
Prawdopodobnie świętej pamięci Frank Vincent, podkładający głos postaci Salvatora Leone, albo przekręcił nazwę i Rockstar tego nie zauważył, albo był to celowy prześmiewczy zabieg. Dajcie znać, co na ten temat sądzicie. W całym tym zamieszaniu pojawia się także cutscenka z zielonym Sabre, które wyjeżdża z pewnego garażu w dzielnicy Commerce. Dla niektórych osób oczywistym faktem jest to, że samochód powinien wyjechać z garażu w dzielnicy Verdant Bluffs, w pobliżu którego Cesar prosi nas o spotkanie w grze. No i tutaj sprawę można rozpatrywać dwojako. Albo jest to zwykły błąd, albo celowy zabieg Crashu oraz Ballasów mający na celu zatarcie śladów, co jakby nie było jest dość częstym zjawiskiem w przestępczych kręgach. Inna wpadka, którą możemy zobaczyć, to tajemnicza budka telefoniczna pod motelem Getaway, z której korzysta Ken Rosenberg, żeby połączyć się z Tommym Vercettim. Budka ta jest tajemnicza z tego powodu, że kiedy przyjdziemy pod ten motel w samej grze, nie znajdziemy tam żadnej telefonicznej budki. Następna nieścisłość to cutscenka, gdzie Kent Paul jest po podpisaniu kontraktu menedżerskiego z zespołem The Gurning Chimps. Jak wielu z nas może zauważyć, wszystko odbywa się w studiu nagraniowym Mad Doga, chociaż film mówi nam, że jest to Salford w Anglii. No chyba że ten zespół miał tego samego projektanta do pomieszczeń nagraniowych, ale to w sumie mówiąc tak prześmiewczo i chyba raczej nie mogło coś takiego się po prostu wydarzyć. Kolejna sytuacja, gdzie możemy wychwycić pewne niedociągnięcie, to scenka, w której zostaje pochowany Mickey, czyli członek mafii Sindacco, który miał pilnować interesów w kasynie Caligula. Ostatecznie został on zamordowany, a na jego miejsce wszedł Ken Rosenberg. To, co jednak najbardziej istotne w tym wszystkim, to lokalizacja zakopania zwłok Mickeya. Na filmiku mamy pokazane wiele animacji sugerujących, że został wykopany dołek, między innymi wtedy, gdy członek Sindacco wchodzi albo wychodzi z rzekomego rowu. W rzeczywistości, kiedy udamy się do tamtego miejsca w grze, nie znajdziemy w pobliżu żadnego dołka, gdzie Mickey mógł zostać pochowany. Z całą pewnością znajdą się osoby, które powołają się na masowy grób zawierający sześć worków z ciałami w pobliżu bazy Area sześćdziesiąt dziewięć. Mimo to możemy Was zapewnić, że absolutnie ta lokalizacja nie ma nic wspólnego z tą scenką, ponieważ obie lokalizacje są stanowczo oddalone od siebie, a sam Mickey nie został wrzucony do dołu w worku.
No i na sam koniec tego materiału została nam jeszcze minuta filmu The Introduction i za chwilę zobaczymy, czego ciekawego będziemy mogli się tam doszukać. Pierwsze niedociągnięcie to przedwczesna reakcja dwóch przechodniów przechodzących pomiędzy domem Johnsonów a domem Rydera. Nagle obaj kucnęli, jakby wiedzieli, że będzie strzelanina na parę sekund zanim do tego w ogóle doszło. Jedyne wytłumaczenie, jakie istnieje, to że jakimś cudem z daleka widzieli w samochodzie Ballasów zmierzających na najważniejszy teren gangu Sweeta, czyli Grove Street, przez co mogli spodziewać się sporego zamieszania. No i o ile tamto wydarzenie można było jakkolwiek usprawiedliwić, o tyle następnego chyba się po prostu nie da. Jest to moment, kiedy główny bohater G T A San Andreas dowiaduje się o śmierci swojej matki. W chwili otrzymania telefonu C J powinien oczywiście znajdować się w Liberty City. Tymczasem siedzi on w samochodzie w Los Santos, a dokładnie w dzielnicy Commerce, w pobliżu najwyższego budynku w mieście. W dzisiejszym filmie, moi kochani, to byłoby na tyle. Dziękujemy Wam za obecność, prosimy o ocenę, no i zapraszamy Was na kolejne tematyczne odcinki, które pojawią się już niebawem. Trzymajcie się, no i do zobaczenia. Hej!